pięćdziesiąt lajków, kolejny odcinek z oceniania kont. Oprócz tego zapraszam Was na mojego TikToka, bo tam powraca moja wiralowa seria Najlepszy skin w naprawdę fajnym edicie, a więc polecam zobaczyć. A więc widzowie, przejdźmy do oceniania mojego całego klubu, składającego się z trzydziestu osób. Zaczynając od najsłabszej, Rafus dziewięćdziesiąt dwa. Jego profil jest ok. Ma on trzydzieści trzy tysiące pucharków i gra on od początku B S-a, bo ma tą fajną ikonkę. Oprócz tego z jego osiągnięć to dwudziesta siódma ranga na Leonie, dwudziesta piąta na Shelly. Jego najsłabszym zadymiarzem jest Ash i ma go na dziewiątej randze. pięć na dziesięć. Kolejny jest Corona Dancio. Ma on tytuł pierwszy i widać Edgara, więc już od razu rzuca się w oczy. E, widać Larry Lodi, dwudziesta ósma ranga i kilka dwudziestych piątych. Basi Mortis jeszcze tutaj. Nie no, El Primo. Jego najsłabsza ranga to piąta, a ocenka no pięć na dziesięć też. Kolejnym kontem jest Dawid i już mamy sławę mariańską, jest to naprawdę super. Co? Jego najwyższa ranga to dwudziesta pierwsza. Powiedzcie mi, gdzie tu jest jakikolwiek sens tego? Jego najniższa ranga to pierwsza, ale no sława naprawdę spoczko. Mm, cztery na dziesięć. Kolejnym kontem jest L P Sasha, dwudziesta ósma Shelly i sześć dwudziestej piątej rang. Znaczy siedem w sumie. osiem. Dobra, coraz lepsze jest to konto. Jego najniższa ranga to trzynasta, bo nie liczymy Hanka. sześć na dziesięć. Kolejny jest D siedemnaście F C. Mamy tytuł do L P, do tego Mortisa. I w sumie dwudzieste siódme rangi są tutaj, a więc spoko. Jego najgorsza ranga to pierwsza. I tyle w sumie. Piąteczka. Oskarek, Korona, emotka Sigmy i jakieś winko. dwudziesta siódma ranga to jego najwyższa. Ma parę dwudziestych piątych. Jego najgorsza y, to siódma. pięć na dziesięć. Konto Bruch. Okej. dwudziesta ósma Piper i cztery dwudzieste piąte łącznie. Jeśli chodzi o jego najmniej pucharków, to siódma ranga na Czaku. Tu też dajemy piąteczkę. Możliwe, że jutro Wam wleci moja szafka skinów w B S-ie. Lecąc dalej mamy konto Filipe Za i widać jakiegoś fana Waza. Jego najniższa ranga to siódma, a najwyższa to dwudziesta siódma na bazie. Fajne konto, a więc ocenimy sześć na dziesięć. Jakby ktoś pytał, to po prostu podobało mi się, wiecie, koncept tego konta. Konto jest prawie all piętnaście, a więc naprawdę spoko. Najwyższa ranga to dwudziesta szósta, ale pamiętajmy, kto to jest. To jest, widzowie, Jeleniowy Sok, widzowie, to jest ziomek. Gra od pierwszego roku i ma sławę księżycową sześć na dziesięć. Nie wiem jak przyrzecznik, ale ranga najwyższa to dwudziesta siódma, a najniższa to pierwsza. Ma tytuł na El Primo, a więc wlatuje sześć na dziesięć. Pablo. Tytuł na Mortisie. Widać tutaj rang dwudziesty siódmy, nawet dwudziesty ósmy i tych rang nie wiem ile jest, dwadzieścia, coś takiego. Tych dwudziestych piątych naprawdę jest to piękne konto i tutaj wlatuje siedem i pół na dziesięć, bo naprawdę konto jest piękne. Sorry ziomek, ale nie wiem jak przeczytać twój nick. Mm.
Nie wiem, coś chińskiego z wykrzyknikami. I dość nietypowa dwudziesta ósma ranga, bo na Rico. Nie jest ich zbyt dużo, ale dajmy taką piąteczkę. Kolejnym kontem jest Dziki. Ma tytuł prosto z dziczyniem, ale gra od pierwszego roku. Oprócz tego ma dwudziestą siódmą na Edgarze, bo to jest jakiś Edgar Player i konto All piętnaście prawie. No i piąteczka też dolatuje. Sk-, no, Skarelow trzy. Ma kilka dwudziestych piątych rang i to chyba jest jego najwyższa. Oj, nawet ma ich więcej. Wezmę to widzowie pod uwagę na, na El Primku dwudziestkę. dwudzieste szóste się zdarzają. Szósteczka też wleci tutaj dla tego pana. E, coś tam, Michał, coś tam. To jest znak manii, widzowie. Ma na razie dru-, tak samo najwyższą sławę, widzowie, maria-, mariańską w klubie, a więc naprawdę spoko. Oprócz tego mamy dwudziestą siódmą i parę dwudziestych piątych, moim zdaniem też szós-, szósteczka. Versa, Versace, mistrz trampek. Mam widzę jedną rangę tylko, ale piątka wleci, widzowie, za ten mistrz trampek. Oprócz tego Dawiderka. Mm, widać, że gra od pierwszego roku i trzy rangi. Najwyższa to dwudziesta ósma. Nie jest źle, ale ode mnie wlatuje piąteczka. Cox X D Ziom. On chyba zmienił kiedyś nick, tak mi się wydawało, ale to może tylko mi się wydawało. Mamy sześć dwudziestych piątych rang i piąteczka. <laughs> Wszystko na pięć leci. No bo, no, piąteczka, widzowie. Oprócz tego nick zrobiony z znaków zapytania. Widać, że lubi hiper do ładowania. Fajny skinek. No, no spoko, spoko konto, ale też piąteczka wlatuje. Kyber Dark. U Mariańska Sława, widać. Mm, player Edgara znowu. No, chyba też piąteczka. I przechodzimy do top dziesięć kont w tym klubie. I dziesiąte miejsce zajmuje mister Marmok. A więc spoko. Nie no, już mi się podoba to konto. Lubię ogólnie, jak jest złączona ta ikona z tym skinem trzydzieści. O kurczę, widzowie, trzydziesta ranga na Larry Lowry. Nie ma na tytułu, to znaczy, że no dobrze, dobrze, pięknie, widzowie, moim zdaniem. Pierwsza ósemeczka, pierwsza ósemeczka tutaj wlatuje. Oprócz tego El Primo dwudziesta dziewiąta. Oj, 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 nie no. Nawet osiem i pół bym tutaj dał, widzowie, to jest osiem i pół. Moja ostateczna ocena jest naprawdę piękne konto. Nie spodziewałam się takiej niespodzianki. Dziewiąte miejsce zajmuje Rudolf. Ma tytuł cięż-, Ciężki Orzech. Dobra, widzowie, zobaczmy jego konto. No, są to jakieś dwieście pięć, naprawdę spoko konto, jest ich nawet dużo. Hong dwudziesta czwarta. No, tutaj sześć i pół bym dał na Rudolfa. Oprócz tego najwyższa sława, no nawet siódemkę daję Rudolfowi. Kolejny tutaj konto.
Nie, tu nie masz tak dużo tych rank. Ptaszku, ptaszku, tytuł, no szóstka wlatuje. Ja jestem na siódmym miejscu i szóste miejsce to... Albo dobra, ocenimy siebie. Mamy kilka dwudziestych piątych rank. Tytuł na El Primo. No, myślę, że dla mnie też szóstka wlatuje. Sława nie najlepsza. No i w sumie tyle miałem do powiedzenia. Przejdźmy dalej. Szóste miejsce Poz Mercy, a więc naprawdę spoko. Widać lubi kieła. Podoba mi się ten skin, kocham tego skina, widzowie. I no dobra, konto takie jakieś... Nie, a dobra, trochę jednak jest tych rank, trochę jednak jest tych rank. Yy, no co ja mam powiedzieć, widzowie, szósteczka tutaj wlatuje ode mnie. Tube Train! Ja pamiętam, jak on miał dużo, dużo mniej pucharków ode mnie, a teraz ma tak dużo, <laughs> nie wiem po prostu. Złoty Smok mamy trochę, dwudziestych piątych. Na Larry dwudziesta ósma, ode mnie szósteczka. Top pięć, teraz top cztery, widzowie, Rich Wolf. Wysoka sława, widać od razu wirusa Abida. Tych dwudziestych piątych też troszeczkę jest, widzowie, też troszeczkę jest. Nawet bym powiedział, że dużo. Oj, oj. Tu wleci coś mocnego, widzowie. No, tutaj siódemeczka moim zdaniem. Top trzy. Trzecie miejsce zajmuje Tommy sto, sto trzy. Z takimi emotkami Toksika. Naprawdę czterdzieści sześć tysięcy prawie. Yy, tytuł na gromie i dwudziesta dziewiąta ranga. Naprawdę respektuję to. Niestety nie ma tej czerwieni, ale i tak jest spoko. Moim zdaniem naprawdę fajne konto. Drugie miejsce Misek. Prawie czterdzieści siedem tysięcy pucharków. No dobra, dobra widzowie. Mm, przyznam, że jest spoko. Nie ma niestety żadnej trzydziestej, ale dwudziestych piątych jest tu też bardzo dużo, więc naprawdę jest to spoko. Co ja mam powiedzieć? Hank dwudziesta czwarta. Mm, przepięknie, przepiękne moim zdaniem to też siódemeczka wlatuje dla Miska i największy widzowie koksik w naszym klubie. Nie wiem, od kogo jest Hekatobomba tytuł. Nie, Hekatomba. Off Magic, widzowie, trzydziesta ranga na Serge'u, to jest po prostu przepiękne. Oprócz tego, no, tych zielonych rang też jest całkiem sporo, a nawet bym powiedział, że sporo, widzowie. I oficjalnie, nawet nie wiem, od kogo to jest tytuł, ja tu oficjalnie, widzowie, dla tego konta daję ode mnie szczerą, jeszcze ta sława, szczerą osiem i pół, widzowie, ocenkę dajemy. Jeśli chcecie ocenianie moich znajomych, to widzowie pięćdziesiąt lajków, albo w sumie to też może być ocenianie jakichś innych widzów, a więc zobaczymy. I tu na koniec odcinku łapcie coś takiego. Patrzcie, kto dołączył do naszego klubu, to jest jakieś powalone. Patrzcie, top sto Polski. Mega wszystko jest fajnie, nie? I mamy dziewięćdziesiąte szóste miejsce i tutaj jest, nie, dziewięćdziesiąte trzecie w ogóle. One shot. I on jest w naszym klubie, czajcie. One shot, one shot, one shot. I ja nie wiem, co powiedzieć. Jest on po prostu w moim klubie, to jest piękne. W ten film włożyłem ponad trzy godziny pracy, a więc docencie lajkiem i subem.